Cześć, siemanko, to znowu ja. Witam Was na moim kanale. Eee, zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcję i lecimy. Ogólnie ja nie mam tak dużo subskrybentów, ale proszę, bądźcie ze mną i subskrybujcie ten kanał, bo będziecie dostawali powiadomienia, kiedy jest kolejny odcinek. Dobra. Jesteśmy sobie dzisiaj w Adopt Me. Jeśli ktoś może do, chce, to może dołączyć. Um, się trainować. Y, nie zwracajcie uwagi na takie głosy, bo jest siostra w pokoju. Oj. Y, I właśnie no, ogląda coś. Jakieś głupotki. Ale o, ktoś chce trainować. No. What? Ale co? Nie wiem. Niektórzy ludzie dają to samo, co ktoś dał. Jakich... No, nie lubię czegoś takiego, bo po prostu wiecie, jak to bywa. Ktoś chce traina. Zapraszajcie mnie do znajów, ja was przyjmę. Ja nie chcę tego odsyłać, ale no ja się za takie coś nie będę tradować, bo ja większość tych rzeczy mam. Przepraszam najbardziej. Ale ja po prostu mam takie rzeczy. Dobra. Wy ostrości nie łapiecie, czekajcie. Nie łapiecie, ale to jest noc teraz. Może wam ściemnię. No, bo nie widzicie teraz dobrze. Hydra. Może, ojej, przepraszam. Może coś jeszcze? Nie, przepraszam. Ja tak źle widzę, czekajcie. Nie, no. Przepraszam was najmocniej, ale ja tak muszę mieć. Ktoś ze mną do mnie wsiadł. Patrzcie. Tym helikopterem da się latać. Ale nie będę, bo ktoś mi stoi na dachu totalnie. No i wiecie. Okej. Okay. Chcę trenda. Zobaczymy, co mi da. Tam, za helikopter.
Ale ja przepraszam najmocniej, ja nie mogę tego dać. No bo to nie ma po prostu sensu. Ja zbieram na jakiegoś peta R lub Fly. Po odcinku jeszcze będę sobie grała w Adopt. No. Mm. Jeśli to jest jakiś friends, to tak, zaproszę go. Kto nie zaprosił do znajomych? No co? Ja was najmocniej przepraszam, ale nie przepraszam, po prostu się złoszczę. Dobra, ale tylko szybko polecę. Machila. Dobra. Pozdrawiam Machilę. Taki manik po prostu. Dobra, ja jednak wam to ściągnę. Dobra. Wow, ale on ma żółwia, pokażę. Widzicie tego żółwia? Ładny, ja zazdroszczę. Ale no nie ma, tak, bo zazdrość to jest chyba grzech. Co tak głośno słuchasz?
Co?
Co tak głośno?
A co ty robisz niby?
Dobra, musiałam na siostrę trochę nakrzyczeć, że tak powiem. Czekajcie, poprawię wam. Trochę wam tutaj ekran polepszyłam. Zobaczcie, ile mam pieniążków. czterysta sześćdziesiąt jeden. Bo ten helikopter kosztował mnie aż trzy tysiące pięćset. Dużo. Moja lampa się tu odbija. Dobra, ktoś chce drinka? Dobra. Trochę się tutaj przybliżę. Ja czekam. Można się grindować, można do mnie pisać. Muffin. Dobra.
Chce trade'a ktoś. sześć minut. Dobrze, jeszcze trochę nagramy. What? Ale fajnie jej. Proszę, daj mi go. Proszę. To jest Fly Air. Czy ona mi go da? Zobaczymy, czy on jest rare. Ale proszę, daj mi go. Tak, dał mi go. Jej. Gdzie to? Proszę, złóż go na chwilkę i możesz sobie polatać tylko. Yy, ja bym chciał... O, dobrze. Dobra, ale idziemy sobie teraz na mojego nowego peta. No nie mogę skakać. Ale epic, bardzo dziękuję i pozdrawiam. Dobra. Jesteśmy. Jestem w Polsce, w Krakowie. Ale jest pięknie. O, ktoś chce trade'a? Za bubra.
Um, to się trochę nie opłaca. Um, ja przepraszam, ale nie. Ja bardzo przepraszam. Jaki widz, czy co? Bo ja nie wiem, piszcie mi w ogóle. Czy wy. No wiesz co? Nie, dołożyłabyś coś. No bo ja takiego nie sprzedaję za R, bo ja naprawdę ja chcę mieć peta na jednym fly R. Lub oddzielnie, tylko żeby to były jakieś fajne pety. To ona napisała, poczekajcie. Oj. Tutaj jest. What? Dobra, sprzedałam to tamtej babci. No nie, no ja takiego nie chcę. Daj coś. Jeszcze. Dodaj, proszę. Ja mam czat otwarty. Nie, please, dodaj. Cokolwiek to miałoby być, ale dodaj. Nie, nie, no. Ja takiego nie będę. No naprawdę, ja chciała, ale to nie, nie chcę takiego pyta daj samego. Ta ma fajnego ty. Ech, ktoś chce trade'a? Za mojego nowego pyta. E. Dobra, to będzie na tyle, jeśli chodzi o ten film. W kolejnym filmie wam dogram, tylko powiem wam mój nick. H H A G G G T F X. To ja się już żegnam, pa pa.